Witam w moim screencastie. Na przykładzie tego arkusza pokażę Wam ciekawe wykorzystanie funkcji jeżeli, o którym pewnie nawet nie mieliście pojęcia, a jest to bardzo przydatne, ponieważ może nam ułatwić to pracę. Na zaprezentowanym arkuszu mamy nazwę towaru, w tym przypadku oznaczyłem je po prostu literami alfabetu, ilość, cenę jednostkową, a także cenę przed rabatem, która jest iloczynem ceny jednostkowej oraz ilości. Mamy także pozycję cenę po rabacie i w tym, w tej kolumnie wykorzystamy funkcję jeżeli. Za pomocą fajnej funkcji, właściwie nie jest to funkcja, ale jedna z możliwości Excela, a mianowicie za pomocą wiersza wstaw tam na górze możemy zaznaczyć takie pole wyboru, czyli taki kwadracik, który jednocześnie nam się zaznacza albo odznacza. My o tym decydujemy, kiedy on jest zaznaczony, a kiedy nie. Teraz, jeżeli przy cenie przy rabacie wykorzystamy funkcję jeżeli i zaznaczymy właśnie te pole z tymi kwadracikami, musimy także zapamiętać, że jeżeli kwadracik jest zaznaczony, wtedy przybiera on prawda, dlatego w funkcji jeżeli mamy zaznaczone B cztery równa się prawda, a jeżeli jest on odznaczony, wtedy mam wartość fałsz. Jeżeli zaznaczymy go jako prawda, wtedy ustalamy, co ma się dziać, jeżeli jest on zaznaczony. W tym przypadku chcemy, aby cena podlegała rabatowi, czyli od ceny przed rabatem odejmujemy cenę przed rabatem razy piętnaście procent. Teraz ustalamy wartość, co ma się dziać, jeżeli cena nie, nie podlega żadnemu rabatowi. W tym przypadku pomiędzy dwoma cudzysłowami wyświetlamy tekst brak udzielonego rabatu. Teraz widzimy, że ten tekst znajduje się w każdym, w każdej pozycji. Natomiast jeżeli zaczniemy sobie odklikiwać te kwadraciki w zależności od tego, czy chcemy, aby nasz produkt miał tę cenę z rabatem lub też jej nie miał, cena ta się zmienia, co widać na zamieszczonym filmie. Dzięki temu możemy w bardzo łatwy sposób ustalać cenę z rabatem oraz bez rabatu za pomocą tylko jednego kliknięcia.